Witam Was ponownie bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek naszej serii przygody z WoW Vanilla i będziemy wykonywać kolejne questy i dzisiaj jeszcze dokończę historię trolli. Więc tak, zobaczmy, jakie tam questy mieliśmy. Mamy zabić tego Sarkota, który zranił trolla, który siedzi tam pod drzewem. Mamy znaleźć ten Burning Blade Medallion, który jest tam w jaskini przy Vile Familiars, które wam pokazywałem. Czekajcie, tutaj mam jakiegoś questa? Nie. Jeszcze pytanie, czy ja założyłem? Nie założyłem, właśnie, nie założyłem. Mamy lepszy staff. Załóżmy go. Taki zielony, trochę bardziej kijaszek. Możecie zobaczyć różnicę. Ten wygląda tak. Nowy wygląda tak. Ten nowy jest dużo lepszy, więc zostawimy ten nowy. I musimy też posprzedawać niepotrzebne nam itemy. Kim ty jesteś, Gorneku? Gornek? Nie. Ojeju, ale to jest Kaltung. A ja w poprzednim odcinku <laughs> wziąłem go za Gorneka i powiedziałem, że Gornek, który robi gornki, że z nim się pożegnamy. <laughs> To nie jest Gornek, tam jest Gornek, tam jest, nie, nie ta pani, tam jest Gornek, sorry za pomyłkę. I potrzebujemy, nie Warrior Trainer, nie Hunter Trainer, ty też nie. Potrzebujemy jakiegoś handlarza. Jest, General Goods. On sprzedaje tutaj takie tam podstawowe rzeczy, jakieś jedzenie pewnie i tak dalej, dokładnie. Dokładnie. I od razu rada dla nowych graczy. Pamiętajcie, wiem, że tutaj nie zawsze z potworów wypadają pieniądze, dlatego możecie mieć manię sprzedawania praktycznie wszystkiego, co wam dropnie. Słuchajcie, nie róbcie tak, bo naprawdę jest sporo itemów, które tak naprawdę mogą się przydać. Na pewno tak. Nie sprzedawajcie itemów, które są białe. Chodzi mi tutaj o materiały. Powiedzmy, mamy taki tutaj Splintered Tusk, tak? Czy tam Tusk. To jest kieł ogółem i to jest materiał. Tyle, że ma nick, jakby nazwa tego materiału jest na szaro, więc jest to zupełnie, zupełnie zbędny item i możemy go sprzedać. Jest to po prostu śmieć. Takie itemy możecie spieniężać, ale pamiętajcie, że jeśli jest na przykład, słuchajcie, tutaj chyba takiego nie będzie, tak, jeszcze mamy za niski level, ale jeśli będzie powiedzmy taki róg jak ten i on będzie miał na biało nazwę, no to wtedy już inna sprawa, taki kieł macie zostawić, bo może się do czegoś przydać. Ewentualnie jeśli jesteście w gildii, a będziecie mieli nadmiar takich itemów, możecie śmiało też oddawać te itemy do banku gildii, który właśnie gromadzi przedmioty dla nowych, tych mniej doświadczonych graczy, którzy pewnie będą potrzebowali pomocy na starcie. Te buty też możemy sprzedać, one tam są słabe. To tutaj zostawimy. Ten staw też nam już nie będzie potrzebny. I te rzeczy też sprzedajemy, bo nie możemy ich takich założyć.
May your blade
Ok, to na początku damy sobie buffa. Tak, mamy teraz zwiększony intelekt o 2. Co to oznacza? Oznacza to, że będziemy mieli plus 20 many bodajże. Tutaj macie ogółem statystyki. Ja wiem, że to słabo widać. Czekajcie. Nieco zwiększę. To nie tutaj. Tutaj będzie. Nieco zwiększę interfejs. Po prostu trochę go zmniejszyłem, żeby nie cięło za bardzo. I tutaj macie właśnie nasze atrybuty. Siła, zręczność, wytrzymałość, intelekt, dusza jakby i pancerz. Czekajcie, w tym czasie wykonamy sobie jakiegoś questa, pójdziemy zabić tego Sarkota. I właśnie to są nasze podstawowe atrybuty. No i wiadomo, każda postać ma jakby atrybuty, które powinna rozwijać. W przypadku maga, będzie to prawdopodobnie intelekt, ewentualnie spirit, czyli dusza. No i wiadomo, każda z tych cech wpływa jakoś mniej lub bardziej znacznie na naszą postać. Przykładowo, oj czekajcie, weźmiemy sobie jeszcze tarczy, użyjemy. Okej, niech się jeszcze zregeneruje lekko mana i możemy się bić. W sumie już. Więc no, każdy... Nie, on słaby jest w sumie. Później dużo, dużo trudniej jest. Tutaj wiadomo, te pierwsze levele są pewnie tak zaprojektowane, żeby początkowi gracze sobie spokojnie radzili. No ale już, nie wiem, po piątym levelu chyba nie. Ale już niedługo naprawdę będzie trudniej. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak tam pójdzie. W sumie mówię, magiem gram pierwszy raz. No i tak mamy na przykład stamina. Continue. Complete quest. Weźmiemy sobie... A nie, teraz dostajemy kolejnego questa.
Dobra, i mamy zanieść teraz wiadomość o tym, co się stało Hanazui do bodajże Gorneka, z tego co tutaj przeczytałem. A, nie możemy śledzić tego questa, nie może nam pokazać, co mamy zrobić, gdzie mamy iść i tak dalej. No tak, bo mamy iść do Gorneka i powiedzieć, co się stało właśnie Hanazui. Więc mówię, te statystyki zawsze, atrybuty zawsze jakoś wpływają na naszą postać. I tak właśnie intelekt, jeden punkt intelektu, powiedzmy doda nam plus 10 many, jeden punkt staminy doda nam 10 HP. Tam spirit, czyli dusza, dodaje regenerację many i życia. Przez co powiedzmy nie musimy sobie robić takich długich przerw między atakowaniem kolejnych potworów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko... A, muszę wybrać nagrodę, okej.
Go with
Wybraliśmy nagrodę i mamy taki tam płaszczyk. To ma 3 armora, to ma 10 armora. No, teraz wyglądamy porządnie. <laughs> Nie, w miarę fajnie pasuje nam do włosów. Tak, wiem. Możecie się śmiać, ale ja naprawdę często mam takie schizy, że lubię po prostu, gdy postać albo kolorem jakby ma set cały, całe uzbrojenie ma powiedzmy w podobnych kolorach i żeby ta postać jakoś wyglądała. Mnie zawsze jarało w MMORPG to, że ta moja postać, ogółem w RPG tak naprawdę, ale szczególnie w MMORPG, bo tutaj wiadomo, mam do czynienia też z innymi graczami, lubię dobrze <laughs> wyglądać na łonie innych graczy, lubię poszpanować moim gearem, moim uzbrojeniem. No i po prostu mam czasami właśnie takie schizy, że czasami nawet to się posuwało do takich zagrań. Czekajcie, mam jakieś jeszcze questy? Nie. Że na przykład wolałem nosić słabszy item, który lepiej wyglądał, po prostu bardziej mi pasował kolorem do uzbrojenia. Wiem, że śmieszne w sumie, ale momentami tak rzeczywiście miałem i się do tego absolutnie bez bicia przyznaję, bo czego się tutaj wstydzić? Takie, każdy ma tam jakieś te swoje schizy, prawda? Ja na przykład bardzo, bardzo lubię, żeby ta moja postać jakoś fajnie wyglądała. Jeśli jest taka opcja, to często spędzam naprawdę sporo na kustomizacji mojego bohatera, na tym, jakie ma, wiecie, jak ma wyglądać, prawda? Bo w niektórych grach naprawdę tworzenie postaci, ten system tworzenia postaci, oczywiście wizualny, jest naprawdę rozbudowany, tak na przykład w Aionie można bawić się jak w Simsach godzinę. Naprawdę, godzinę i się tylko obmyśla, jaką tutaj fryzurę wymyślić mojemu bohaterowi. I tak, i poważnie, da się na tym spędzić godzinę. Z tego też się możecie śmiać, ale są tacy ludzie. Nie wiem w sumie, ja w Aiona po becie nie grałem.
Więc przed betą, mówię, znaczy podczas bety grałem w Aiona i więc to, ale wiadomo, po becie był wipe, czyli kasowano postacie. Więc no też jakoś nie przyglądałem się temu wyglądowi mojemu bohatera. I po prostu wybrałem taki jakiś w miarę fajny i jakoś tam bardziej się nad tym nie zastanawiałem. O, tutaj wszedł nam mob pod teksturę. No, takie błędy akurat się zdarzają czasem, ale mówię, nic strasznego. A, no gorzej, jeśli nie możemy skilla użyć na nim. On musi nam wyjść. Aż się schowałeś, cwaniaku jeden. No. Więc ogółem lubię po prostu, gdy postać wygląda fajnie, gdy ona mi się podoba. No bo z drugiej strony, słuchajcie, będziemy patrzeć się na tą postać przez najbliższe wiele godzin, prawda, gry. Więc no myślę, że warto zainwestować tą nawet godzinkę. No dobra, godzinka może przesada, ale warto zainwestować tamte parę minut na to, żeby ta postać nam się podobała. Bo po prostu spędzimy z nią naprawdę sporo czasu, jeśli gra nas wciągnie. Musimy się udać do tej jaskini, właśnie tam znajdziemy nie dość, że ten medalion, to jeszcze Kilof Hazrila, który poprosił nas o to, żebyśmy mu przynieśli ten właśnie kilof. I ten kilof jest niedaleko stąd. Bodajże w tamtą stronę, za chwilę wam pokażę dokładnie gdzie. Tylko poczekamy aż... Boję się, że te familiary się zlurują obydwa i będziemy musieli lać obydwa naraz, ale okej. Możemy spróbować. Właściwie to powiem wam, że bardzo długie są te buffy maga. Przynajmniej te dwa początkowe. Frost Armor i Arcane Intellect. Bardzo przyjemne. Piąty level, tak. Jeszcze trochę i będziemy mieli właśnie te talenty, to ja wam dokładnie wytłumaczę, na czym to polega. Ciekawe, czy będziemy mieli jakiegoś nowego skilla. No zobaczymy. W ogóle historia Sen'jina, tego wielkiego szamana trolli, na którego cześć została nazwana ta wioska, która jest na wybrzeżu niedaleko stąd, do której pójdziemy niedługo. Historia jego jest, powiem wam, że naprawdę ciekawa. Był to właśnie mędrzec trolli, taki, jak to oni nazywają, lekarz dusz.
Bodajże na pewno był dowódcą plemienia właśnie trolli w tamtej wiosce, która teraz się nazywa na jego cześć Sen'jin Village, czyli wioska Sen'jina. I ogółem trolle żyły tam sobie dosyć spokojnie, wiodły spokojne życie. Myślę, że trolle też tak naprawdę nie są jakimś wojowniczym ludem. One wiodły tam sobie spokojne życie aż do pewnego czasu, bo wiadomo bodajże z ludźmi, znaczy z orkami właściwie, orkowie przybyli na te wyspy, ale wcześniej pojawili się tam ludzie. Pamiętacie może ci, którzy z was grali w Warcrafta trójkę? Wiem, że ma być seria z niego, więc uważajcie, bo w tej serii, którą tutaj robię, mogą zdarzać się mini spoilery, nawet niektóre większe, odnośnie historii Warcrafta, więc jeśli ktoś chce obejrzeć też serię moją z Warcrafta trójki i nie chce znać jakoś znacząco fabułę, to no nie wiem, jeśli naprawdę komuś będzie zależeć na fabule i chce jakby ją słuchać po kolei, a nie tam wiedzieć już mniej więcej o co chodzi i tak dalej, no to no nie wiem, najwyżej wyłączcie ten film, bo czy nie wiem, jakoś ostrożnie <laughs> oglądajcie tą serię, albo nie oglądajcie, po prostu żebym wam nie zaserwował jakiegoś niemiłego spoilera. I tutaj mamy ten kilof właśnie Hazrila, który mamy oddać. Okej, bierzemy i za chwilę wrócimy się mu go oddać, tylko tutaj dobijemy te potwory. Tam jeszcze jest, słuchajcie, ten ork, któremu mamy dać, znaczy, któremu mamy zabrać właściwie medalion. Mamy go zabić i zabrać medalion, który tam posiada. Tak, czekamy na manę i jedziemy. Więc przybyli właśnie, czekajcie, zobaczę na czas, 14 minut. No okej, jeszcze trochę to poprowadzimy. Przybyli ludzie do Kalimdoru właśnie. Bo wiadomo, wcześniej orkowie i ludzie osiedlili się w Eastern Kingdoms. Eastern Kingdoms właściwie, chyba tak się powinno mówić. Widzicie, tutaj macie Kalimdor, a gdy jeszcze oddalimy, tak wygląda właśnie mapa World of Warcraft, tak wygląda mapa całego uniwersum Warcrafta. Wiadomo, w kolejnych dodatkach tutaj jest Northrend jeszcze, gdzieś w Draenorze jest Outland. Draenor to jest taka inna planeta, z której swoją drogą pochodzą również orkowie, co ciekawe. O tym też wam powiem swego czasu. I właśnie to jest ta kraina. Na tej wyspie tutaj byli osiedleni wcześniej ludzie i orkowie.
I gdy Thrall doznał wizji, że nadchodzi zło, nadchodzi apokalipsa, nadchodzą demony z powrotem, wracają do świata Azeroth, Medivh, prorok, taki jeden bardzo potężny właśnie prorok, syn bardzo też potężnej magini chyba, <laughs> kobiety mag, o, w ten sposób, czarodziejki, Aegwynn, to właśnie on był jej synem i miał ogromną moc i on właśnie chciał naprawić swój błąd, bo to on przyprowadził orków do Azeroth. I on tak naprawdę zgładził swój lud, bo mimo wszystko, no mówię, orkowie powinni żyć w swoim Draenorze. Powinni wieść tam spokojne życie. I oni nie chcieli tak naprawdę przychodzić do Azeroth chyba. Z tego. Oni po prostu zawarli pakt z nie tą osobą, z którą powinni. No i się wkopali w coś bardzo, bardzo złego. Ale o tym też swego czasu wam powiem dokładnie. Mam nadzieję, że takie opowieści o fabule Warcrafta wam się podobają i że będę mógł wam ją przedstawiać, bo naprawdę uniwersum Warcrafta jest świetne i naprawdę warte poznawania. Dobra, ja myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Boję się też po części, że skończy nam się miejsce na dysku. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek nie był jakiś taki drętwy, bo wydawał mi się nieco gorszy od tego, czy drugiego, czy chociażby pierwszego odcinka, z których jestem naprawdę zadowolony. No okej, więc komentujcie oczywiście, lajkować i tak dalej, czy subskrybować oczywiście nie musicie. Do tego nigdy nie zmuszałem, zawsze mi zależało głównie na komentarzach. No ale jeśli wam się podoba, no to też wiecie, co robić. No to na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnych odcinkach przygód z WoWem Vanilla, a w kolejnym odcinku pójdziemy w tamtą stronę do pewnego orka, żeby mu odebrać owy medalion, którego poszukujemy. No to na razie, trzymajcie się ludziska, cześć.